Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji poświęconej nauce języka angielskiego. Dzisiaj zaczniemy taką serię czasowników nieregularnych, ich poprawnej wymowy i zastosowania w zdaniach. Zatem zacznijmy. Pierwsze pięć słów na początek to czasowniki be, beat, become, begin oraz bite. Przykłady zdań z czasownikami nieregularnymi w tej prezentacji i kolejnych prezentacjach będą opierały się na trzech czasach gramatycznych. Present simple, czasie teraźniejszym, past simple, czasie przeszłym i czasie present perfect, czyli czasie teraźniejszym dokonanym. W tym slajdzie zamieszczam skróconą budowę tych czasów, natomiast nie będziemy tego omawiać, pozostawię to dla Ciebie do późniejszej analizy. Linki do tych lekcji znajdują się w opisie tego odcinka. Pierwsze słowo na naszej liście czasowników nieregularnych to słówko być, czyli be. Forma przeszła od czasownika be to was lub were. Oraz trzecia forma to been. Powtórzymy be, was, were, been. I przykłady zdań. Na początek w present simple. Do you think it's easy to be a journalist? Sądzisz, że łatwo jest być dziennikarzem? Last week was really hot at the North Pole. Ostatni tydzień był naprawdę gorący na biegunie północnym. We were best friends at school. Byłyśmy przyjaciółkami w szkole. I czas present perfect. Have you ever been to Costa Rica? Byłeś kiedyś w Kostaryce? A teraz spróbuj powiedzieć, jakie jest słowo być w trzech formach. Be, was, were, been. Drugie słowo na naszej liście to czasownik bić, uderzać lub pokonać, czyli beat, beat, beaten. Beat, beat, beaten. I przykłady zdań. I always beat everybody in tennis. Zawsze pokonuję wszystkich w tenisie. Czyli zdanie w present simple. The aggressive turtle beat the rabbit. Agresywny żółw pobił królika. Czyli zdanie w past simple. Spain has beaten Germany two one. Hiszpania pokonała Niemcy dwa do jednego. Czyli zdanie w present perfect. Spróbuj teraz powiedzieć czasownik bić, uderzać, pokonać w trzech formach. Beat, beat, beaten. Trzeci czasownik na naszej liście to stać się, zostać, czyli become, became, become. I przykłady zdań w present simple. You will understand this job if you become a movie director. Zrozumiesz tę pracę, jeśli zostaniesz reżyserem filmowym.
Zdanie w past simple. She became a U S citizen in twenty nineteen. Została obywatelką Stanów Zjednoczonych w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I zdanie w present perfect. He has just become a father. Właśnie został ojcem. Spróbuj teraz sam powiedzieć trzy formy czasownika stać się, zostać. Become, became, become. Czwarte słowo na naszej liście to zacząć się, rozpocząć. Czyli begin, began, begun. Begin, began, begun. I przykłady zdań w present simple. Are we ready to begin the picnic? Czy jesteśmy gotowi, aby zacząć piknik? I zdanie w past simple. The performance began quite early. Przedstawienie zaczęło się całkiem wcześnie. I zdanie w present perfect. The sale has just begun. Wyprzedaż właśnie się rozpoczęła. Spróbuj teraz sam powiedzieć trzy formy czasownika zacząć się, rozpocząć. Begin, began, begun. Piąte słowo na naszej liście to czasownik ugryźć, ukąsić, czyli bite, bit, bitten. Bite, bit, bitten. I przykłady zdań w present simple. I don't need teeth to bite you. Nie potrzebuję zębów, aby cię ugryźć. Zdanie w past simple. One of you bit the cake yesterday. Who was it? Jeden z was ugryzł wczoraj ciasto. Który to był? I zdanie w present perfect. Something has just bitten me, but it doesn't matter now. Coś mnie właśnie ugryzło, ale teraz nie ma to znaczenia. Spróbuj teraz sam wypowiedzieć trzy formy czasownika ugryźć, ukąsić. Bite, bit, bitten. Tłumaczenie wyrazów. Jak powiesz gryźć? Bite, bit, bitten. Być. Be, was, were, been. Uderzać, pokonać.
Beat, beat, beaten. Stać się. Become, became, become. Zacząć. Begin, began, begun. I w drugą stronę. Co oznacza begin, began, begun? Zacząć. Be, was, were, been. Być. Beat, beat, beaten. Uderzać, pokonać. Bite, bit, bitten. Ugryźć. Become, became, become. Stać się. Przyjrzymy teraz się błędom, jakie można popełnić z naszymi czasownikami w zdaniach. Zostałem nauczycielem wiele lat temu. I become a teacher many years ago. Niestety zdanie jest niepoprawne. Druga forma czasownika zostałem to became. Więc poprawne zdanie brzmi I became a teacher many years ago. Czy spotkanie zaczęło się o siedemnastej? Did the meeting begin at five p m? Jest to zdanie błędne. Po słówku did oczekujemy formy pierwszej. Did the meeting begin at five p m? Coś mnie właśnie ugryzło. Something has just bite me? Jest to zdanie błędne. W czasie present perfect potrzebujemy trzeciej formy czasownika bitten. Something has just bitten me. Jest to poprawne zdanie. Wczoraj byłem w nowym centrum handlowym. I were in a new shopping center yesterday. Jest to zdanie błędne, ponieważ do osoby ja dopasowujemy słówko was. I was in a new shopping center yesterday. Pobiłeś tego chłopaka? Have you bitten that guy? Brzmi to może bardzo podobnie, natomiast bitten znaczy to pogryzłeś, czy pogryzłeś tego chłopaka. Trzecia forma czasownika pobić jest bardzo podobna w wymowie beaten. Have you beaten that guy? Zatem bitten, a tutaj beaten, przedłużone i. No dobrze, tutaj się zatrzymujemy. Mam dla Ciebie dwa pytania. What time did you begin listening to the episode? O której godzinie zacząłeś słuchać tego odcinka? Would you like to become a pilot in the future? Chciałbyś zostać pilotem w przyszłości? Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia. Cześć.